Miejscowa znana. Radunia w Rudkach. Dzisiaj szybki wypad na kawę i ostatnie przygotowania jakieś w lesie. Zobaczymy, jak to będzie. Trzeba poprawić coś tam w hamaku i wypróbować jeszcze palnik. No i myślę, że będziemy zadowoleni. Na kawce dzisiaj spotykam się z Maciejem i Bartoszem. Jeszcze miałem miłe spotkanie na parkingu z kolegami tutaj, bushcrafterami z Gdańska. Zbiliśmy sobie piątkę, porozmawialiśmy chwilę. Mieliśmy się wczoraj generalnie spotkać w większym gronie, ale coś tam nie powypalało. Więc pewnie dzisiaj sobie gotujemy jakiś obiadek wspólnie. Zjemy. Pośmiejemy się i do domu. Jutro do roboty, kurde. A tu już jesteśmy w Jarze Raduni. Myślę, że wiele osób zna teren.
O, zobaczcie. Tam. Nie widać w tym lesie. Sztuka kamuflażu i go nie widać na tym drzewie.
Widać! Macham do ciebie!
Cześć Macieju.
Daj, zaraz do was dołączę.
A tu drugi łobuz, o. Macie, zobaczcie. Walczy trzecią godzinę, żeby sobie namiot rozstawić. Ale niech ćwiczy, bo przynajmniej będzie...
Siemanko.
<laughs> Cześć Bartosz. Cześć. Broją. Są.
I znowu na dół. Wychodźcie i ćwiczcie swoje umiejętności w terenie. Ale się sapałem. Cześć Piotruś.
Cześć Maciej.
Witam.
Backstage nagraliśmy z Maciejem.
Super. Witam. Ale można się zmęczyć. Ale ja przede wszystkim wychodząc w teren to staram się wykorzystywać swoje umiejętności na maksa i ćwiczyć nowych umiejętności. O, ale góry mamy tu piękne wzniesienia.
W ramach relaksu kawa?
Oczywiście, jak najbardziej.
Zapraszam, będziemy robić.
Zapraszasz do obozu. Idziemy do obozu.
Zapraszam do obozu. <laughs>
Czasami mi brakuje w terenie. Zobaczcie, to jest pełno komfortowy zestaw biwakowy, można powiedzieć, tak?
Ciały na namiot.
Tutaj na backstage'u
No i co więcej, no, namiot jest dwuosobowy, ale tak naprawdę komfortowo to jedna osoba
Bartosz opowiada o namiocie.
Jedna osoba.
maksymalnie 20, tak.
No wiadomo, bo mamy jakieś tam bagaże, wiadomo, plecak.
Bagaże gdzieś trzeba tam pomieścić. No zobaczymy, zobaczymy. Zaraz zacznę rozpalać.
I myślisz, że w taką na przykład, nie wiem, mroźną zimę -5, to spokojnie, znaczy wiadomo, że masz
No, myślę, że
A ja pierwsze
chmur.
tak.
przepalenie BRS 3000 robię.
Pierwsze przepalenie w piecu u Bartosza. I od razu sobie tutaj gotujemy. Klopsiki w sosie koperkowym i kasza będzie. A już powoli zwijamy nasze obozowisko. Zjedliśmy. Tam mieliśmy małe ognisko. Gasimy. Maciek już się też zwinął, ucieka powoli do domu. Słońce zaszło, strasznie chłodno się zrobiło. Tutaj Bartosz też już powoli Hiltona zwija. No, muszę wam powiedzieć, że taki piecyk to petarda, nie? W środku po prostu sałenka. Naprawdę, jak ktoś lubi tak obozować w namiocie, to No i to już koniec dzisiejszego biwakowania jednodniowego, gotowania jakiegoś w terenie. Bartosz już prawie się spakował. Maciek już na szybko się spakował i nas opuścił trochę wcześniej. A my tak powoli będziemy zmierzać do domciu. Fajne jest to, że trochę ludzi tutaj chodzi. Nie jest to może jakaś najbardziej dyskretna miejscówka, ale chodzi trochę ludzi i to jest właśnie fajne, że nie siedzą w domu przed telewizorami, a wyjdą w teren. Trzymajcie się.